Patryk, zaczynamy rozgrywki Fortuna pierwszej ligi. Jak jesteście przygotowani do tego pierwszego meczu?
Myślę, że bardzo dobrze, szczególnie po ostatnim sparingu wygranym zacnie trzy do zera. Myślę, że jesteśmy podbudowani bardzo, żeby zacząć ligę z przytupem i myślę, że będzie na naszą korzyść i wygramy ten mecz.
No chyba przyjemnie było znowu wrócić na naturalną nawierzchnię po tym okresie trenowania na sztucznym.
No wiadomo, no nie było możliwości, żeby trenować na naturalnej trawie, ale zaprzyjaźniamy się już na, na nowo z naturalną trawą i myślę, że to nie będzie żadna przeszkoda, że trenowaliśmy większość czasu na sztucznej murawie.
Wracamy do Niepołomic drugi raz w tym sezonie. Pierwszy, pierwsza nasza wizyta no nie była do końca udana. Czy tym razem kibice mogą się spodziewać, że mimo tego, że naszym przeciwnikiem nie będzie Puszcza, Sandecja będzie, będzie to lepsze spotkanie?
No oby, no chcemy zmazać plamę z Niepołomic po przegranym jeden zero. Może to będzie teraz nasz obiekt, jako wygrany zespół wyjedziemy stamtąd i, i może to inny przeciwnik. Liczymy na trzy punkty i dobrą grę z naszej strony.
Przed nami runda rewanżowa, no ta poprzednia nie była do końca udana, ale też wynikało z faktu, że ta kadra i wy razem jako drużyna zgrywaliście się w trakcie rundy. To końcówka była już dużo lepsza. Jaka będzie ta runda, twoim zdaniem?
Myślę, że wyglądamy z chłopakami coraz lepiej. Zaprzyjaźniamy się na boisku, rozumiemy się, bardziej zaczynamy rozumieć się bez słów i po prostu potrzebowaliśmy czasu na to, żeby się zaklimatyzować razem i żeby to zaczęło wszystko się łączyć w jedną całość i myślę, że im, im dalej w czas, tym będzie lepiej po prostu.